Dzień dobry Państwu, Krzysztof Wyrzykowski, witam serdecznie. Prosto z Soczi. Wróciłem wczoraj wieczorem, szedłem przed hotelem Marriott, gdzie się znajdujemy i spotkałem przypadkowo Tomka Jarońskiego. Przypadki chodzą po ludziach, witam Cię, Tomku, serdecznie. No jak?
Zdrastwuj, zdrastwuj.
Zdrastwuj, tak. No jak tam, jak przeżyłeś, jak, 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 nie, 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 ja nie lubię, jak Ty używasz obcych języków, no bo tak myślisz, że w każdym języku tak łatwo y, przejść z języka.
Как себя чувствуешь после Olimpijskich Igr? Dobrze mówię? Nie? Nie. Dlaczego? No zdrastwuj to źle?
No to jakoś nie jestem pewien, tam lepiej mówili. No ale nieważne, no jak ci igrzyska przeleciały, bo oglądałeś wszystko?
Mm, starałem się oglądać.
I co?
Głównie biatlon.
I co?
<laughs> Nie no, f, f,
Śmiech jest niezrozumiały twój, no ale powiedzmy.
nie no tak. Jakby na dwóch biegunach bym ustawił, że yy, tak jak wyniki mówiły, bo dużo mieliśmy wspaniałych miejsc i te miejsca no, są kapitalne i tego, tego oczywiście nikt nie zabierze, bo nawet statystyki o tym przecież mówią, że, że nigdy nie było tylu złotych medali. Dwa medale Stocha, Justyny Kowalczyk i jeszcze panczenistów. Takie miałem wrażenie, że, że ta reprezentacja jednak była za, za duża. Oczywiście ty, ty patrzyłeś na to z innej perspektywy. Właśnie jestem ciekaw two, twojego zdania na ten temat od środka, jak to wyglądało, bo zapowiedzi, bo to już jest taka teraz tradycja, moda, trudno powiedzieć, tradycja to już bez sensu brzmi, ale taka moda, że strasznie się dmucha w te balony i te zapowiedzi są takie, że tu nasi startują i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. I były takie, tak?
No tak, no a później nic z tego nie wychodzi i, i...
Takie dmuchanie, bo tak. Nie wychodziło. Nie, ja, ja się z tobą zgadzam, bo ja też nie rozumiem, bo my tak troszeczkę... Znaczy ja mogę zrozumieć jedną rzecz, że snowboardy, te wszystkie ski crossy, to co tam się dzieje, jest na to moda, bo młodzież to lubi, prawda? I te igrzyska poszły w kierunku młodzieży, bo pokazujemy coś, czym się młodzież interesuje. Dzisiaj młodzież się nie interesuje biegiem zjazdowym klasycznym, który trwa dwa tysiące ileś tam metrów i na którym walczą zjazdowcy, bo oni tego nie uprawiają na co dzień. Oni na co dzień uprawiają zupełnie inne narciarstwo i to narciarstwo odnajdują na Igrzyskach Olimpijskich, prawda?
Tak, ale w sensie takim no, idącym w, w stronę cyrku czy pokazowym, bo, bo yy, fantastycznych zjazdowców, gdybyśmy się tutaj chcieli licytować znakomite nazwiska, to znasz.
No tak, no oczywiście.
Natomiast tych snowboardzistów już tak mniej.
Ale my znamy, ale przypuszczam, że młodzież zna.
Nie, wydaje mi się, że nie. Że to jest wszystko na takiej zasadzie, że wiesz,
No nie wiem, w każdym razie, no wiesz, ten Amerykanin, który tam jechał, ten slalom równoległy, no to przecież to jest wielka jakaś gwiazda, o, której, o istnieniu której ja się dowiedziałem dopiero na igrzyskach.
A, no widzisz, no.
Więc my tego może nie wiemy, bo my bardziej znamy tych, którzy wygrywają slalomy, giganty czy biegi zjazdowe.
Albo
Ale o co innego mi chodzi. Rzeczywiście ja też odniosłem wrażenie, że poza tymi naszymi medalami, czterema złotymi, srebrnym i dwoma brązowymi, czy odwrotnie, już nie wiem, jeden brązowy, tak, czyli sześcioma medalami w ogóle, ta nasza reprezentacja była jakaś taka bardzo liczna i szybko odpadali ci wszyscy pozostali.
jeden srebrny, jeden brązowy. No.
Bo, no dobrze, to jaki jest, przepraszam, sens wysyłania kogoś, już nie będę nazwisk podawał, kto odpada i zajmuje dwudzieste któreś miejsce.
A.
Przecież z góry można było powiedzieć, że to będzie takie miejsce.
Tak, znaczy oczywiście te, te konkurencje, o których wcześniej mówiliśmy, czyli tak, takie te ekstremalne, jak się je e, nazywa, są takie, że tam jest jednak bardzo duża przypadkowość. I jeżeli ktoś, ktoś z naszych reprezentantów zakwalifikował się, no to a nuż, a widelec, coś z tego wyjdzie.
Ale ty pamiętasz jakieś takie wydarzenia w ostatnich latach, że była przypadkowość? Ja pamiętam tylko jedno.
Y, panczenistki cztery lata temu.
No tak, ale to...
Nikt na nie nie stawiał, w ogóle się nie mówiło.
No ale tam było, wiesz, tam był jeden bieg. Ja pamiętam tylko jeden taki, Marczułajtis, kiedy zajęła czwarte miejsce, a była o krok od, od medalu, prawda?
No ale to...
A przecież też nie, nie, chyba nie była wtedy, już nie pamiętam, była faworytką.
Yy, ale chyba, znaczy to faworyt jeden.
Wśród faworytek tych pierwszych nie była chyba. Wśród faworytek.
Wśród, w gronie kandydatek, ale chyba ona wygrywała wtedy jakieś puchary świata, więc to... to ale wiesz, te konkurencje, no, zjazd mężczyzn, zjazd kobiet, czy slalom specjalny, no to tam trudno i wiesz, czy nasi biatloniści, obojętnie, no to jest wiadomo, że oni nie podskoczą wyżej niż trzydzieste, pięćdziesiąte miejsce.
No dobrze, ale może powiedzmy, że, że, że musi być jeszcze jakaś e, grupa ludzi, którzy jadą, uczestniczą, no bo trudno mieć siedmiu reprezentantów i zdobyć sześć medali, prawda?
A z...
No takich, takich cudów nie ma.
no, to chyba tu jest tylko realizowanie idei barona de Coubertin, że ważny jest udział, a nie wynik.
No, no właśnie, no, no, no może, ale to wiesz co, y, y, mnie interesuje...
Tak? Ale to robi, to, to robi, mówię ci z punktu widzenia polskiego, jestem ciekaw właśnie twojego zdania, ale widać gdzieś tam w środku było podobnie, że, że to bardzo, bardzo zamydla i takie się wydaje, że ktoś startuje na tych igrzyskach i zwłaszcza dla osób, które aż tak bardzo nie siedzą w sporcie, to jak Stoch zdobył złoty medal, no i to, to i ta nasza snowboardzistka powinna zdobyć, czy tam walczyć o ten złoty medal, a później się okazuje, że ona zajmuje pięćdziesiąte miejsce i odpada od razu w pierwszym przebiegu, czyli na igrzyskach startowała tam kilkadziesiąt sekund i... i...
Nie, nie, no właśnie, no więc Mnie natomiast, Tomku, jeszcze poza tymi wynikami i, i, i grupie ludzi, która się dobrze sprawdziła, czy sprawdziła swoje, czy, czy mogła zaspokoić swoje aspiracje, czy nie, to jest inna sprawa. Natomiast ja jeszcze ogólnie bym ci powiedział parę rzeczy o igrzyskach, bo denerwuje mnie jedna rzecz, że najczęściej słyszę ludzi, którzy mówią na temat igrzysk i tam w ogóle nie byli. I to jest taka opinia, wiesz, często bardzo krzywdząca, dlatego że ja uważam, że to były moje dziewiąte igrzyska.
Hmm.
Nie można porównać igrzysk letnich i igrzysk zimowych, ale mogę porównać igrzyska zimowe, na których byłem. To te igrzyska były w ogóle o niebo lepsze niż wszystkie pozostałe, na których byłem.
W sensie atmosfery, tak?
Nie, no w ogóle wiesz, oni to zrobili naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Ja abstrahuję od spraw politycznych, abstrahuję od tego, że jest to kraj wielki, do którego demokracja dopiero pewnie idzie małymi kroczkami.
Mhm. No ale po co?
Ale przecież ja nie muszę tego rozwiązywać w momencie, kiedy są organizowane Igrzyska Olimpijskie. Bo można było igrzysk nie przyznać Rosji i nie byłoby wtedy problemu, czy kraj jest demokratyczny, czy nie.
No to, to, to same z, z Chinami były takie same.
Skoro przyznaliśmy, skoro przyznaliśmy, to już sobie zostawmy to, już nie musimy się do tego co chwilę
Mm. Ale po, powiem ci, z punktu widzenia polskiego to minęło.
odnosić.
Początek był taki, że e, wszędzie w mediach jakby szukano dziury w całym, czyli pojawiały się głównie informacje takie, że, że nie wiem, gdzieś tam w toaletach są podwójne e, klo, klozety, wie, że tam jakiś hokeista ma za krótkie łóżko, a bobsleista musiał wychodzić przed, przez drzwi.
No ale to wiesz, że to się okazało, tak, to się okazało, że to w ogóle nie tam było. No, no tak, ale to w ogóle nie tam było. Dobrze, ja pamiętam, jak prezydent Francji Charles de Gaulle przyjechał do, do, do Polski z, z wizytą oficjalną i rezydencją jego był pałac w Wilanowie i też łóżko dostawiano drugiego dnia, dosztukowano jakiś kawałek, bo też było za krótkie, więc wiesz, Putin na to odpowiedział bardzo dowcipnie, że skoro oni wybudowali sto dwadzieścia pięć tysięcy miejsc noclegowych i jest sto trzydzieści reklamacji, to mówi, to w ogóle się tym nie zajmujmy.
No tak.
I y, oczywiście jestem bardzo daleki, żeby cytować prezydenta Rosji w, na każdym tym, ale miał rację, że jednak postawił na te igrzyska. One były rozgrywane na wspaniałych obiektach, tego nikt nie może zaprzeczyć i była wspaniała atmosfera, głównie wśród wolontariuszy. Ci wolontariusze u nas odpowiedzialni w największym stopniu byli za powodzenie Euro dwa tysiące dwanaście i w Rosji spowodowali, że Igrzyska Olimpijskie były naprawdę bardzo dobrze zorganizowane.
No tak. A to, to widzisz, to, to rzeczywiście ciekawa obserwacja, że y, chociaż o, oczywiście ona dotyczy no, tylko uczestników, no bo ja siedząc przed telewizorem w ogóle tego nie czuję, nie widzę. Y, natomiast no, jak y, przypominam sobie w Turynie, no to tamtych wolontariuszy Nie było, albo ich nie było widać.
Jakoś tak,
Raczej były to takie służby porządkowe.
wiesz, nie, pewnie były. No tam były tak, były służby porządkowe, które sprawdzały, tak, ale słuchaj, ale ich nie było też widać.
Porządk-, porządko. Rygorystyczne dość, tak.
To było wszystko zrobione tak, jeśli ci powiem, że ja przez trzy tygodnie nie czekałem dłużej na autobus, autokar, który mnie dowoził w różne miejsca, a odległości były spore, bo ja miałem na biatlon z hotelu miałem pięćdziesiąt parę kilometrów, kolejką musiałem jeszcze wjeżdżać, jeszcze mikrobusikiem i jednym autobusem, czyli autokarem.
Mhm. Mhm.
W sumie zabierało mi to prawie dwie godziny, godzina czterdzieści pięć. Ja nigdzie nie czekałem dłużej niż pięć minut. Były rozkłady skrupulatnie przestrzegane. Jak coś się działo, to miałeś właśnie wolontariusza, który stał z rozkładem i ci mówił, za chwilę będzie autokar, jak nie było, to dzwonił i za chwilę wiedział, co się dzieje.
Mhm. Ale to jest właśnie fajnie, że, że, że właśnie tacy młodzi ludzie, wolontariusze, którzy nie są, oni, oni się tym...
Bardzo. Oni bardzo przejęci byli tym, tak. No a poza tym, słuchaj, ich było dwadzieścia pięć tysięcy. To teraz sobie trzeba uzmysłowić, że te dwadzieścia pięć tysięcy młodych ludzi, znających przynajmniej w niezłym stopniu angielski, Ros- nie, to byli też międzynarodowe towarzystwa, ale głównie Rosjanie.
A to byli Rosjanie, czy też jakieś między... Mhm.
I, i właściwie mówię, że bez tych służb to było bardzo ciężko jednak cokolwiek tam przeprowadzić.
Mam pomysł. Może się zgłosimy na wolontariuszy na igrzyska do Brazylii w Rio de Janeiro.
Co? Wolontariusz. Gdzie? Tak, chciałby.
No będziemy, wiesz, chłonęli atmosferę, będzie fajnie.
Będziemy, na, będziemy najstarszymi.
Jak słyszałeś, ja różne języki znam.
<laughs> Tak, możesz, możesz. Nie, więc, ale jeszcze przy tych igrzyskach jest jedna rzecz, to zakwaterowanie. No wiesz, wybudowano nowe Soczi.
Mhm.
To wszystko, co tam zrobiono, to jest to dla stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi, nawet więcej. Soczi liczy chyba ponad trzysta tysięcy mieszkańców, a te miejscowości pobliskie, czyli Adler, Krasna Polana, wszystkie powstały właściwie na nowo. Nie liczmy, że Igrzyska Olimpijskie kosztowały pięćdziesiąt parę milionów, miliardów, bo to nie jest prawda.
No tak, tak, bo to zostało. Mhm.
Igrzyska kosztowały ileś tam, a stworzenie tego miasta czy całej aglomeracji olbrzymiej kosztowało całą resztę.
A myślisz, że te, te nowe miejscowości wchłoną turystów?
<clears throat>
Pojechałbyś na narty do Soczi?
No podobno, no, ja bym nie pojechał, ale są ludzie, którzy byli zachwyceni tymi wszystkimi trasami na górze, ilością tras zjazdowych, kolejek i tak dalej, i tak dalej.
No, jest to jakieś przełożenie, bo na przykład była w, w Turcji była uniwersjada, no też yy, zimowa, yy, chyba z cztery lata temu. I znajoma była już na nartach w Turcji.
No i zadowolona była.
Tak, tak. Trasy przygotowane, ludzi nie ma, wszyscy mili, uprzejmi.
No więc myślę, że były takie dwa, na pewno jakieś dwie strony tego medalu.
Tylko drogo tam.
No drogo, no dobrze, no ale pewnie musi być drogo.
Ale czy ceny były śrubowane na, na igrzyska, czy nie? Chyba w ogóle generalnie to.
Nie wiem, no ktoś, kto był w, w Rosji, w ogóle jest podobno drogo, no. Ja nie mam porównania, bo ja ostatnio w Rosji byłem trzydzieści lat temu, ale, ale ym, tutaj rzeczywiście drogo i te ceny, nie przypuszczam, że były śrubowane, ale niczego nie zrobiono, żeby te ceny były bardziej przystępne, więc Pewnie liczono, że jeśli ktoś przyjeżdża na igrzyska, to też po to, żeby wydać trochę pieniędzy.
Mhm. To może się śmiesznie zrobić, jakby na przykład Austriacy zaczęli na narty jeździć do Soczi, bo e, w, na przykład Rosjan już się bardzo nie lubi na stokach narciarskich, bo są zbyt hałaśliwi, z, zbyt...
Mówisz o Włoszech, o Austrii i tak dalej.
Tak, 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 tak.
Ale jeszcze ci tu powiem jedną rzecz. Czy pamiętasz jakiekolwiek igrzyska, w których nie byłoby kłopotu z transportem? Bo ja nie pamiętam. Hmm. Najlepsze to były igrzyska, pod tym względem w cudzysłowie oczywiście, najlepsze były w Atlancie, bo tam przyjeżdżali kierowcy, którzy w życiu nie byli w Atlancie, w ogóle nie wiedzieli, gdzie mają jechać, zajeżdżali na jakieś parkingi, nie wiedzieli, jak wyjechać, nawet nie umieli wycofać samochodu do tyłu tego autobusu, którym jechali.
Mm.
Więc byli zupełnie przypadkowymi kierowcami. Tutaj transport był idealny rzeczywiście, w Turynie pamiętasz, jaki był.
Tak, a to...
To przecież też się wiecznie gdzieś stało, czekało i tak dalej.
Tak. No ale wiem, że miałeś też kłopoty, czy, czy sądząc po komentarzach także w innych dyscyplinach i, i, i to, to też jest chyba chora, chora rzecz, że te względy sponsoringowe, czyli że dana firma obsługuje igrzyska i inne już nie mają dostępu, powodują coraz większe kłopoty, o czym może...
Komentatorskie.
Tak, bo kiedyś taki komentator telewizyjny to był Bogiem, jak jeszcze...
A, teraz to już do, du, dużo brakuje do tego, wiesz.
Po... No, no oczywiście, no jak ja jeszcze pamiętam, jak, jak jeździłem na imprezy z przeglądu sportowego, to mi się zawsze wydawało, że koledzy z telewizji to mają o niebo lepiej. Tak, a, a teraz to, to się rzecz jasna skończyło i, i są olbrzymie kłopoty i, i, i dochodzimy do paranoi, że e, tak mi się wydaje, że e, czy na przykład e, mogłeś porozmawiać z naszymi biatlonistkami e, godzinkę czy półtorej przed zawodami?
Uprzywilejowani są. No to wiesz, no. Nie, nie, wiesz, to w ogóle jest, o tym wolnym dostępie do zawodników to już zapomnijmy sobie. Wszystko odbywa się w, w mix zonie, czyli w tej strefie mieszanej, gdzie stoi dziesięciu dziennikarzy, każdy coś tam pyta, odpowiedzi są te same.
No ale ty jako komentator nie masz szans, bo już musisz być wtedy w studiu, jak one tam przechodzą.
No nie mam żadnych, no oczywiście, że nie, a jak kończę transmisję, to też nie mam żadnych szans.
Jak wychodzą, to ty też jesteś. No. Czyli nie masz kontaktu.
Nie, no nie, nie.
Są kłopoty z internetem, bo jest inny operator, yy, jeśli chodzi o te wszystkie panele.
Nie, w ogóle się dzieje, dzieje się dziwna rzecz z igrzyskami, bo wszystko to zostało bardzo skomercjalizowane, dlatego że to są dodatkowe pieniądze. I oczywiście M K O L, tych pieniędzy chciałby mieć coraz więcej. No nic dziwnego, że pan Rogg się bardzo um, chwalił tym, że został tam ileś milionów w kasie um, M K O L-u, a zosta kilkadziesiąt, a zostawia kilkaset.
Tak.
W związku z tym wszystko jest dodatkowo płatne, za wszystko trzeba płacić i właściwie wszystkie rzeczy to są służby, które powstały Pod auspicjami M K O L u i przez nich są kierowane i przez nich są utworzone. Dam przykład z naszej dyscypliny, czyli z biatlonu. To, co nasi telewidzowie też obserwują, ci, którzy się biatlonem interesują. Zapomnijmy, że na Igrzyskach Olimpijskich sobie na klawiaturze wykukamy czy wygooglamy biathlon world kropka com i mamy wszystko to, co nam służy przez cały rok. Ba, od dziesięciu lat jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Nie ma transmisji z biatlonu bez internetu. To musimy się umówić, bo przecież nie jesteśmy w stanie widzieć czegoś, czego się nie pokazuje na ekranie.
Tak, no zwłaszcza, że wi- widz ma dostęp do tego w Polsce.
A tam wszystko mamy i widz do tego ma, tak.
Mm.
I dziwi się, dlaczego komentator nie wie.
To no.
No dlatego, że nie ma do tego dostępu. Po prostu dlatego. Bo tam była firma Atos, która to sobie wprowadziła, tylko że oni kompletnie inaczej to zaczęli pokazywać. Zupełnie nie... To jest rzecz, którą opracował pewnie świetny informatyk, tylko który nie był nigdy komentatorem. I właściwie tu wszystkie pytania są już niepotrzebne, bo
No tak, tak. Oczywiście no, to można też wyjaśnić yy, widzom, którzy oglądali, że na przykład te pałeczki, które oznaczały yy, pudło, w ogóle nieczytelne.
kompletnie nieczytelne. Nieczytelne, odległości różne tych pałeczek, nie wiesz, co to oznacza.
Tak.
Zanim się do tego przyzwyczaisz, zobaczysz. Poza tym one były wizualnie były nieczytelne. Zauważyłeś, że to było nieczytelne.
Mm, tak, tak, oczywiście.
Poza tym pamiętajmy, Tomku, o jednej rzeczy. Państwo sobie oglądacie to na wielkich ekranach, a ja tam oglądam na takim monitorze i co ja mam tam zobaczyć? Tam naprawdę nie widać. Nie tłumaczę się, są rzeczy, które można było zrobić inaczej i lepiej, ale
Mhm. I, i jeszcze kolejna te, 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 też śmieszna rzecz, której też nie potrafię zrozumieć, czemu na Igrzyska Olimpijskie są zmieniane stroje zawodników.
właśnie nie wiem. Ja miałem straszny kłopot na początku z Norwegami.
Tak, tak.
Przecież Nor...
No bo Norwegia, Amerykanie i Rosjanie i, i, Fran- i nie no, Francuzi byli w białych, no dobrze, ale Norwegia, Amerykanie i Rosja, wszyscy byli granatowi.
zupełnie inne... I Francuzi. No Francuzi na biało. No. Czesi granatowi, zupełnie nie do poznania z daleka.
No. Mm.
Właściwie no, no, Norwegowie mnie tak jakoś od razu roz...
Znaczy wiesz, na pewno jest tak, że y, trzeba ze strojów pozbyć się wszelkich napisów sponsorskich, ale można je zostawić w tym samym designie, prawda?
No dobrze, ale kolory są. No ale przecież można mieć flagę norweską, tu nikt tego nie zabrania, prawda?
No.
Czy, czy no nie wiem.
To, to jakaś jest przedziwna rzecz.
No ale przedziwna, najbardziej przedziwna to jest jednak ten internet, brak dostępu, proszę Państwa, wszędzie mówimy dostęp do, do Wi-Fi, czy jak ja nazywam, czy do Wi-Fi, a nie ma w ogóle dostępu. Nie ma tego dostępu. Umówmy się, że na Igrzyskach Olimpijskich tego dostępu nie ma. I miałem duże kłopoty, żeby to w biurze prasowym, dali ci oczywiście hasła, można to było wszystko wprowadzić. Ja musiałem dwóch elektroników ściągać tam z biura, żeby oni uruchomili to. No czyli tego dostępu tak na pewno bez pudła działa tylko na kabel.
Mm. No to, no to może dążymy do, do tego, że, mhm, dążymy do tego, że, że na takie wielkie imprezy to lepiej siedzieć w studiu i komentować, a, a, a jeździć na mniejsze na przykład.
Jak masz, jak masz zamówiony kabel, to wtedy to masz, a jak nie masz, to nie. Wiesz, nie, nie sądzę, bo mimo wszystkich, nie, bo mimo wszystkich czy braków, czy jakichś rzeczy, o których mówię, że to mi się nie podało, nie podobało, to jednak sama atmosfera igrzysk jest nie, nie, niezastąpiona i ja jestem wielkim fanatykiem i, i, i propagatorem idei olimpijskiej. Uważam, że jest to wspaniała rzecz. Szkoda by było, gdyby z tego w jakimś tam sensie rezygnowano, ale niepotrzebnie się utrudnia i robotę dziennikarzy, i siłą rzeczy śledzenie przez telewidzów takie imprezy, bo są naprawdę fajne imprezy.
Ja byłem telewidzem i ucieszyło mnie, że też zaistniałem podczas relacji z Igrzysk Olimpijskich, bo raz na Piotrka Sobczyńskiego powiedziałeś Tomku. Tradycyjnie zresztą, bo w Londynie też tak zrobiłeś.
Tak? No widzisz, to jednak pamiętam o...
Tak. Także taką jakąś moją cząsteczkę, cegiełkę gdzieś tam na tej krasnej, krasnej polanie gdzieś czułem.
Pamiętam, tak. Tak, czyli pamiętam o tobie, tak. Nie no, pracowało się tak, jak się pracowało, ja to pozostałem bez komentarzy.
Mm.
Komentarze należą do państwa. Um, ja myślę, że już parę razy w życiu zrobiłem dobre transmisje i <laughs> kilkanaście razy zrobiłem lepsze, ale nie będę, nie będzie mi to snu z, z powiek czy z oczu.
Mm. Mm.
Nie, nie będę przez to gorzej spał i się gorzej czuł. Jest tak, jak jest. Lubię olimpiadę. Chciałbym wyrazić to, że te, ta idea naprawdę powinna się rozwijać, ale powinno się te rzeczy ułatwiać. To nie może być tylko walka o kasę, naprawdę. A ja mam ciągle wrażenie, że te igrzyska przez lata, całe moje pierwsze igrzyska to siedemdziesiąty szósty rok. Przecież tam tej kasy w ogóle takiej nie było.
Mm.
Nikt nie myślał o takiej kasie.
No i takie, takie poczucie, że jednak wiesz, no, ty przekazujesz, ty i koledzy przekazywali pewną atmosferę tych igrzysk, własne oczekiwania, własne odczucia, a to wszystko w momencie, kiedy na przykład no, są denerwujące rzeczy, to o czym mówi, związane z internetem, to przeszkadzają. I, i takie, bo wiesz, no człowiek piszący jakoś sobie da radę, czy dziennikarz piszący, bo on jednak działa, no chociaż teraz to już się też zmieniło, bo on też w zasadzie na żywo, na żywo to, to pisze.
Prawie na żywo, tak.
A znowu, wiesz, no ta przewaga Olympic Family, która na pewno też była obecna, tak? Czyli priorytet jest rodzina olimpijska.
No to w ogóle, nie no to w ogóle, ale no to w ogóle nie ma o czym mówić.
Oni mają lepsze stanowiska, ta wszystko.
No.
No.
Chociaż muszę ci powiedzieć, że tam jak y, były praktycznie poza hokejem, mogłeś pójść na, i łyżwami figurowymi, mogłeś pójść na wszystkie konkurencje, tylko dzięki akredytacji były miejsca dla prasowych dziennikarzy, dla telewizyjnych, mogli sobie wszyscy tam pójść i obejrzeć.
Aha, bez...
I z tego ja korzystałem, byłem na, praktycznie, no nie miałem za dużo wolnego czasu, ale, bo to biatlon jednak zajął mi dwanaście dni na czternaście, <laughs> które się podczas których toczyły się igrzyska.
Ale...
Ale, ale myślę, że ja jestem w każdym razie tą atmosferą zbudowany, tymi wolontariuszami, tym transportem, tym, że, że fajne to były naprawdę igrzyska i informacje znakomite, także nie było problemu.
Brazylia, Korea?
Brazylia, Korea?
No, kolejne igrzyska.
Nie, nie, no, nie, no zobaczymy, to nie tak, nie tak, nie tak szybko i nie tak hop siup i trzeba by się było zastanowić.
Hop siup.
Także mamy trochę czasu, ale jak będzie, im bliżej będzie igrzysk, to pewnie może się coś w ogóle zmieni w układach, ale nie sądzę, bo niestety igrzyska są coraz droższe i prawa telewizyjnych relacji, transmisji, jak wiesz, to są olbrzymie pieniądze, nie każdy chce je wyłożyć, nie każdy może je wyłożyć. No a później szkoda, że to się o takie szczegóły rozbija, bo przy tych olbrzymich kosztach, jakie są, to aż trudno uwierzyć, że mogą być tego rodzaju kłopoty właściwie nie do pokonania.
Tak na zakończenie chciałbym, żebyś powiedział jedną rzecz. Byłeś trzy tygodnie, idziesz jedną stroną ulicy, ja idę drugą, wołam do ciebie. O, wróciłeś z Soczi. Jak było? Co byś, co byś powiedział? Jakąś jedną rzecz, nie wiem, dwa medale Stocha, czy raczej ta obserwacja, czy ci wolontariusze?
Nie, no oczywiście dwa medale Stocha na sto procent, bo jak wiesz, skoki są mi bardzo bliskie i, i to jest dla mnie bardzo bliska i uczciowo jestem związany ze, ze skokami od wielu lat. Dyscyplina sportu, czyli jeśli chodzi o polskie występy, na pewno to. Chociaż bardzo się ucieszyłem panczenistkami, bo miałem przyjemność je poznać po medalu olimpijskim w, w Vancouver. To też mnie ucieszyło. Zmartwiłem się bardzo Bjørndalenem i z jednej strony mnie bardzo ucieszył tym zwycięstwem w sprincie, pierwszym od razu.
Pierwszym od razu, tak.
Później się zmartwiłem sztafetą bardzo, bo to jest nie, niewyobrażalna rzecz, która się stała z, ze Svendsenem i tu nawiążę do tego, o czym się ostatnio mówi, że Krystyna Pałka, ktoś jej karabin poruszył, coś tam zrobił, przestawił jakieś tego.
Przestawił, tak.
Francuzi odkryli, że Svendsen też tam czegoś nie dopilnował przy karabinie i dlatego miał takie strzelanie.
A widzisz, to jakaś mafia działa.
No ale to jest, wiesz, no wyobraź sobie, że mówisz, że Svendsen... On popełnił tam jeden błąd, nie wiem, czy zwróciliście z Patrykiem na to e, uwagę. Dla mnie zupełnie niezrozumiale, ja to powiedziałem w transmisji, on zajął przy ostatnim strzelaniu trzecie miejsce, czyli był w środku, miał z jednej strony rywala i z drugiej strony rywala. To jest strasznie niekorzystna rzecz psychologicznie, bo on strzela między dwoma najgroźniejszymi rywalami, bo jest czwórka ich.
Mhm. Lepiej przepuścić.
Nie, on powinien być pierwszy, przecież on zawsze strzelał, Norwegowie strzelali w ten sposób, że on był pierwszy. Z prawej strony nikogo nie miał wtedy.
No tak, jeszcze na treningu strzelali z tej strzelnicy, bo
Oczywiście. Nie rozumiem tego kompletnie, nie, nie wiem dlaczego, ale myślę, że jest koniec naszego czasu, Tomku.
no pal, tak, pal licho tego Svendsena.
Ta pal licho. Dobrze, więc też, też.
No, no i ten karabin kry, krysi.
Dziękuję bardzo, Tomku.
Dziękuję. Co tak smutno?
Proszę Państwa, Państwu dziękuję. Nie.